Dum, du, du, dum, dum, dum! Jeśli wydawało wam się, że wrzesień był epickim miesiącem, to mieliście rację, bo był zajebiście epicki, natomiast październik będzie jeszcze bardziej epicki, dlatego że w październiku czekają nas wreszcie dwa Jegalisk Pro Cupy. Ostatnimi czasy mieliśmy mały problem, dlatego że no wcześniej organizowaliśmy Pro Cupy, zawsze to było w sobotę, ale okazało się, że coraz więcej major eventów StarCraftowych pojawia się w sobotę. Musieliśmy przełożyć, anulować, przełożyć, anulować i tak dalej. Znudziliśmy się tą sytuacją i od teraz Pro Cupy będą dwa razy w miesiącu regularnie w piątki. Piątki, pamiętajcie, w piątki. Oprócz tego na antenę Jegalisk Show wchodzi, uwaga, nowy gość. Nowym gościem będzie Counter-Strike Global Offensive. Tak jest, drodzy widzowie, ponieważ Yegwen na Poznań Game Arena, które toczy się również w październiku dwudziestego siódmego, dwudziestego ósmego na targach poznańskich, będzie komentował Counter-Strike'a, czyli na pierwszym lanie będę komentować Counter-Strike'a. Yes, jestem taki silny, taki sławny, taki piękny, prawie inteligentny, ale na pewno się przyłożę. W każdym razie, oprócz tego, że będę komentował to na lanie, najpierw muszę się przygotować. Stąd też będziemy kwalifikacje, eliminacje, wszystkie te mecze, które będą prowadzić do tego, co działo się będzie na Poznań Game Arena, również streamować na kanale Jegalisk Show przed samym lanem, więc spodziewajcie się Counter-Strike'a. To nie znaczy, że będzie mniej StarCrafta. Nie, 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 wcale nie, drodzy widzowie. Ale oprócz tego wszyscy wiemy, że w październiku, a właściwie na przełomie października i listopada ma miejsce wyjątkowo fajne show, e, show ludowe, <laughs> które niektórzy nazywają Halloween. Postanowiliśmy w tym roku również uczcić Halloween i to w wyjątkowy sposób, bo w Halloween wieczorem od dwudziestej trzeciej, a może od dwudziestej drugiej, jeszcze się zastanowimy, będzie informacja na pewno, w Halloween będziemy wieczorem robić sesję z horrorem Lovecrafta. Jeśli znacie Lovecrafta, to jest taki gość, który wymyślił w ogóle, w ogóle gatunek horroru, moim zdaniem genialny pisarz. I z okazji Halloween wieczorem zrobimy sobie odczyty jego opowiadań, więc ja wybiorę najlepsze opowiadania i wieczorkiem sobie posiedzimy w dobrym klimacie, w tle będzie dynia ze świeczką w środku, będzie miała wyciętą własnoręcznie przez Jegwena mordę, będzie brzydka i będzie robić klimat, więc przygotujcie się na Halloween, pełne wrażeń na antenie Jegalisk Show. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Aha, jeśli znacie prozę Lovecrafta, jeśli macie jakichś faworytów wśród jego opowiadań, nadsyłajcie koniecznie na jegalisk kropka show małpa gmail kropka com maile sugerujące, które opowiadanie powinno się pojawić. Ja będę musiał oczywiście trochę tych opowiadań wybrać, żeby cały wieczór zapełnić, ale będzie klimatycznie. W takim razie myślę, że to już koniec naszych epickich planów na październik. Czekać tylko, co się będzie działo w listopadzie. Pa, pa!